Witam, z tej strony Tymek. Tak jak wspomniałem we wcześniejszym filmie, dzisiaj pokażę Wam ciekawą metodę, która może wydłużyć życie karty graficznej z uszkodzonym rdzeniem. Jeśli Twoja karta wyświetla artefakty takie jak na załączonych zdjęciach lub po wgraniu sterowników masz czarny ekran, możesz spróbować użyć tej metody. Zalecam stosować ją do starszych kart, których nie opłaca się już zanosić do serwisu. Jeśli wykonasz ją zgodnie z moimi zaleceniami, Twoja karta nie powinna bardziej ucierpieć, a zawsze jest szansa na drugi żywot. Pamiętaj, robisz to na własną odpowiedzialność. Przejdźmy zatem do omówienia tej metody. W skrócie polega ona na wygrzaniu rdzenia do wysokiej temperatury za pomocą płyty głównej. Omówmy ją krok po kroku. Krok pierwszy. Przygotowanie komputera. Na początku pobieramy program GPU-Z. Przyda się on nam podczas pierwszego uruchomienia karty graficznej bez założonego chłodzenia. Dzięki temu będziemy w stanie stwierdzić, jak szybko nagrzewa się nasze GPU. Następnie, jeśli posiadamy zainstalowane sterowniki do karty graficznej, należy je usunąć. Zalecam do tego użycie programu Display Driver Uninstaller. Link do programu znajdziecie w przypiętym komentarzu. Na wszelki wypadek również wyłączyłbym internet od komputera, aby sterowniki nie instalowały się automatycznie. Krok drugi. Przygotowanie karty graficznej. Komputer mamy już gotowy, teraz kolej na kartę graficzną, zaczniemy od jej rozebrania. Potrzebujemy do tego śrubokręta krzyżowego oraz pasty termoprzewodzącej, którą nałożymy podczas składania karty w późniejszym kroku. Gdy już ją rozbierzemy, czyścimy rdzeń z pasty. Jeśli jakieś termopady pozostały na karcie, je również możemy zdjąć i zachować na później. Taką kartę podłączamy do komputera i przed jej uruchomieniem przedstawię Wam ważne informacje. Krok trzeci. Ważne informacje przed uruchomieniem. Pierwsze, co trzeba zrobić po uruchomieniu komputera, jest włączenie programu GPU-Z, który zainstalowaliśmy wcześniej. Wchodzimy wtedy w zakładkę Sensors i sprawdzamy pole GPU Temperature. Teraz przedstawię Wam dwa warianty. Wariant pierwszy. Jeśli temperatura rośnie pomału i dochodzi do około 110-120 stopni, po czym komputer się restartuje lub wyłącza kartę, w takim przypadku będzie ciężej ją wygrzać do wysokiej temperatury, wtedy cały proces musi trwać około 15 minut, polecam odpalić stoper. Gdy karta się wyłączy przez zabezpieczenie termiczne, czyli zniknie obraz, to wtedy od razu wyłączamy komputer przyciskiem od zasilacza, po czym od razu go załączamy i uruchamiamy komputer. Proces ten cały czas powtarzamy, aż minie 15 minut. Wariant drugi. Jeśli temperatura rośnie gwałtownie i zdąży dojść do nawet 180 stopni przed włączeniem zabezpieczenia termicznego, w takim przypadku cały proces powinien trwać około 5 minut. Nie musimy jak w wariancie pierwszym cały czas szybko włączać i wyłączać komputera. Gdy tutaj karta się wyłączy, możemy chwilę poczekać przed ponownym uruchomieniem. Krok czwarty. Wygrzanie rdzenia oraz test sprawności. Teraz przechodzimy do działania, używając wariantu pierwszego lub drugiego. Gdy już skończymy wygrzewanie, zalecam czekać, aż karta będzie zimna, wtedy nakładamy nową pastę termoprzewodzącą i nakładamy chłodzenie. Gotową kartę umieszczamy w komputerze i teraz moment prawdy. Jeśli paski zniknęły oraz sterowniki wgrały się poprawnie, to oznacza, że udało się przywrócić kartę do życia. Lecz zalecam przetestować ją różnymi benchmarkami lub odpalić grę i pograć jakiś czas. Jeśli nie wysypie się od razu, to jest szansa, że będziesz się mógł ją jeszcze trochę nacieszyć. Życzę powodzenia. Dzięki za oglądanie. Jeśli film Ci się spodobał, nie zapomnij dać łapki w górę oraz suba. Jeśli masz jakieś propozycje, daj znać śmiało w komentarzu. Pozdrawiam i do usłyszenia.